Siemanderko, witam serdecznie. Kolejny odcinek złomowy, ale ten kociołek nie jest na złom. Bo dzisiaj jedziemy też z cienkim. Jeśli chodzi o cieniasa, no to patrzcie, jeszcze trochę jest. Znaczy uzbierało się jeszcze od tamtego czasu, a jeszcze nie wszystko było wywiezione. Ta kanka niestety dziurawa w środku, na, znaczy na dnie. O, więc, więc no może ewentualnie służyć do ozdoby. Jeszcze zapytam się Sylwana, czy jej nie sprzedamy na pchlim targu jako ozdoba po prostu za dziesięć złotych. Wtedy lepiej <laughs> to sprzedać za dziesięć złotych niż, niż złom za złotówkę, nie? No i Sylwan zaraz wam opowie, kim są te dwa psy. Ale to już Sylwan opowie.
Siemanderko, ale mróz dzisiaj. Zamarzł zbiornik, zamarzł, takie góry lodowe się porobiły.
Ale widzę, że tu masz przerębel.
No, zrobione. No i co? Niespodzianka dla oglądających, kolegów, widzów, sprzyjającym naszemu kanałowi. Jest jeszcze złomowiec na koniec roku.
No, tak czułem.
I jeszcze niespodzianka jest. Takie dwa urwisy adoptowane. Kropka. O, suczka. I tam leży sobie pod pirat. I pirat. I pirat. O, chodź, chodź, nie bój się, nie bój się. Jeszcze nie, nie oswojone. O,
Adoptował Sylwan pieski dwa.
dwa są. A Murzyn i Grzesiu, no niestety właściciel zabrał ich. Dowiedział się, gdzie są, bo on poszukiwał ich. I no już dawno zabrał, bo one, no rzeczywiście one były na dokarmianie tutaj.
Ale to już dwa miesiące temu. Mhm. No i chyba sobie dobrze ogrodził, że skoro nie uciekają mu.
Tak. No bo one uciekały. U, u nas też uciekały.
No wszędzie.
Nieraz nie, nie było ich nawet dwa, trzy dni.
No.
No takie rajzery psy.
No, no to gdzie były? Wracały do domu pewnie wtedy, nie?
Wtedy chyba do domu wracały.
No a opowiedz jeszcze o tych pieskach.
No te pieski, i sześć szczeniaczków było. Wydanych jest y, trzy wydane. Te dwa myśmy wzięli i jedna, jedna suczka jest.
I jeszcze jedna suczka jeszcze jest. Jakby ktoś chciał suczkę podobną do tej czarnej, tak?
Tak, do tej czarnej podobnej.
No to jest jeszcze jedna do wydania.
Jedna. Też piękna suczka.
Także
Także jeszcze, jeszcze suczka jest jedna do wydania. Także kto by chciał, to zgłaszać się do Kuby, to, to może, no,
może ktoś da dom.
może damy. O. <laughs> A suczka bardzo, bardzo fajne. Pieski są od niej luks. Te znamy takiego już pieska dorosłego, Geppetto ma.
No. Geppetto ma pieska.
Także fajne pieski.
Wabi się Biszkopt.
Dobra, ładujemy.
Lecimy ze złomem. Mamy tutaj trochę nierdzewki.
Na, na, nierdzewka na koniec.
O, jakie piękne zlewy pozyskałeś, Sylwanie. O, brzmi kusząco. Nie ma to jak dźwięk złomu o poranku.
O, dobra, to co najpierw te gabaryty duże do przodu.
Mm. <laughs> Tak, tak, tak. Cieniasy, cieniasy znowu, a grubasy jeszcze zostają, czekają na lepszą cenę. O, Sylwan już beczkę dzierży w dłoni. Sylwan, ale beczek na pozyskiwałeś. Jeszcze jedna sprawa jest taka tutaj, chciałem się, tato, zapytać ciebie.
Tak?
Czy nie lepiej by było tą kankę, mimo że jest dziurawa, to na pchlim targu ją jako element ozdobny sprzedać nawet za dziesięć złotych?
Nie, ona jest strasznie dziurawa.
Nie? No ale można...
Całe dno jest, ja pokażę.
No ale można... Ty, ty pokaż.
Jest dno roz... strasznie. Ona jednak idzie na zło.
Ona jedzie na złom, właśnie teraz. No dobrze. Chciałem się tylko zapytać.
Kupa Sylwan złom, kupa Sylwan złom. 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 Kupa Sylwan złom, kupa Sylwan złom.
Wręczam ci formę na noworoczne ciasto. Będzie baba ze stulejko.
Dziękuję. <laughs> Bardzo dziękuję. Ostatnie szlify. O.
No i dobrze, żeśmy zdjęli siedzenie.
No tak.
Bo jednak sporo tego złomu wyszło.
Zamykaj, Sezama.
No. czterysta kilo będzie złomu.
czterysta kilo?
Ale grubego.
A grubego? No to na pewno.
A cienkiego ja tu trzysta kilo dam.
A.
No ale to będziemy, jak będziemy jechać, będziemy zgadywać.
Zaraz tutaj obstawimy coś, no jasne.
No, obstawiamy. Ile jest złomu?
dwieście dwadzieścia.
trzysta kilo ja mówię, że jest. A nierdzewki dziesięć.
Nierdzewki dwadzieścia.
A, a, a blaszki?
dwieście dwadzieścia.
Dobra. Dobra, dwieście dwadzieścia i dwadzieścia, a ja dziesięć i trzysta.
Okej. Śmieci nawalili znowu nam w wąwozie.
No ten w wąwozie jak zwykle zasypany, jedziemy właśnie starą trasą. No śmieci jest bardzo dużo. Zrzuty są. O, tu i tu zawsze zrzut jest, tam na dole zrzut.
Musisz głośniej mówić, bo tłumik zagłusza, wiesz? Nie słychać.
I tu jeszcze był jeden zrzut. Pod tym drzewkiem. No jest, oczywiście, że jest.
No jest.
Tu też jest.
No, to tradycyjne zrzuty.
Tradycyjne zrzuty tam, gdzie wysypywane było, to jest.
Jelenie zrzucają poroże, a ludzie zrzucają śmieci. A może kiedyś skusisz się na posprzątanie foliowego lasu jeszcze tam w głębi. Jest y, trochę rzeczy do zabrania.
To już po nowym roku.
No jak będzie czas. No tutaj też zrzut.
Tutaj mały zrzut. To jest, to jest taki, taki śmieć yy, przypadkowy.
No bo tak jak przypadkowo, a tam cztery butelki to przypadkowo się ze sobą spotkały.
No bo spotkali się po długich latach nieobecności z sobą kumple i wypili sobie browce i zostawili.
A to tam były wódeczki, to musieli się bardzo długo nie widzieć.
A, wódeczki tam.
Yy, wódeczki tam były. To był zlot <laughs> po dwudziestu albo i trzydziestu latach nawet.
No to może jeden przyjechał z Ameryki.
I przywiózł butelek takich droższych yy, trunków. <laughs> Ale to by tu po, po krzakach pili, a nie w lokalu. A <laughs> może, a kto by to...
A no bo w Stanach teraz jest kryzys też.
A.
No mówię, a, to, by, to będziemy w lokalu.
Panie, nie stać mnie na lokal.
To ja ci za to, co zapłacę za lokal, to jedną butelkę ci postawię więcej.
I po...
O, i to jest dobre.
<laughs> I poszli w miejsce, gdzie trzydzieści lat temu spożywali trunki. Se przypomnieli szczenięce lata.
O, pizzę ktoś wyrzuci, patrzcie, skonsumował pizzę z keczupem i z sosem cząstkowym tam chyba ona ociekała jeszcze.
O, cała jeszcze z keczupem. Tam czo-, y, sosu cząstkowego to było bardzo dużo.
<laughs> Właśnie praktycznie nie było czuć smaku pizzy, tylko ten sos.
Nie.
<laughs> No jesteśmy już rozładowani. I tak. Yy, złomu cienkiego trzysta czterdzieści kilo, kolego. Więc wygrałeś.
Wygrałem.
Po siedemdziesiąt pięć groszy nadal jeszcze dostaliśmy. No i nierdzewka piętnaście i pół kilo, więc o pół kilo wygrałem ja. Po cztery zeta. Łącznie trzysta siedemnaście zeta.
No i bardzo dobrze.
Dobre zakończenie roku.
Na koniec roku jeszcze.
Wóz pusty. Jeszcze y, gruby oczekuje, ale to niech on sobie pooczekuje trochę, jak cena podskoczy. Także szczęśliwego nowego roku życzymy.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku życzę. Życzy ekipa Sylwana. Hej!
Hej!